No witam wszystkich bardzo serdecznie, widzowie, w sumie znowu w pierwszym odcinku z Slime Rancher. W końcu się widzimy właśnie, o Jezus, widzę marcheweczkę. Znowu widzimy się, widzę, w pierwszym odcinku. Znowu się widzimy w pierwszym odcinku po nowy save. W dzisiejszym odcinku będziemy grać. Będzie nowy save grać. Mam nadzieję, że subskrybujecie mój kanał, żebyście nie przegapili kolejnego odcineczku na moim kanale. Subika, łapkę w górę możecie zostawić. A my co? Lecimy. Dobra, lecimy, nie jestem kończę tutorial. Ja bym chciał żebym pierwszy tutorial ukończyć. Mam nadzieję, że nam wyjdzie nam to. No cóż, to czekaj, tylko sobie zbierę te punkciory. To też wtedy usunąłem. O, Pink Floor, to właśnie wtedy będziemy się sprzedała. No mam nadzieję, że zostanie też na dłużej w tej grze. A gdzie to się wydarzało? O, tutaj chyba. Tak? O, dobra. Czekajcie, chciałbym też w tej grze nie wiem, może regularnie wprowadzić, bo tak mam dużo gier do nagrywki, ale na większość telefonu musi być Fortnite i inne też giereczki. I chyba już ukończyłem. No, ja ukończyłem w sumie tutorial, więc możemy coś w listę to porobić, czyli te małe glutki zbieramy te małe glutki, bo musimy na pewno je zbierać na hodowlę, bo co innego można zrobić, nie? Dać im żarcie. No, ja ma dostali. O, tu też jedno dostaną. No i dobra, i zbieramy te pink plorty do sprzedawania. Szukam więcej, tylko te są jaskinie do kupowania, nie? Ja w ogóle pamiętam na jeden serwer, że byłem tak rozwinięty, że to szok, chyba 19 tysięcy hajsu miałem. I to też na tym odcinku mieć, dobra. Dobra. O, bo tamten chodź, go, chodź, chodź, chodź. Dobra. Tutaj wleci jeszcze sobie. Dobra. Ja będę też chciał to sprzedać. Dobra. Ja bym musiał to wszystko na razie sprzedać, więc dobra. Idziemy na pierwszą przygodę jakoś, jak zawsze. Co tutaj jest? Nie wiem, co to by... A nie, tutaj... A nie, bo tu muszę być online w sumie, nie? No, dopiero co grę to pobieram. <laughs> Bo musiałem też usunąć, żeby mieć wolną pamięć. Bo tak będzie, tak samo pewnie będzie z Fortnite'em jutro, ale to już nie martwię się o to. Mam nadzieję, że zostaniemy troszeczkę na dłużej. Mapa jest taka sposób. Wiem, że będę zbierał na pierwszą rzecz, czyli na tamtą rzecz tam, żeby potem pójść, bo jest tam jeden gościu z Slime Rancherem, który można sobie otworzyć też drzwi i właśnie to też będę chciał. A nie, ja wracam na farmę, dobra. Lecimy sobie na przygodę, tylko że nie mogę dłużej biegać. Fajna gra, widzowie. Dobra. Ja tutaj chciałem pozbierać was więcej. Marcheweczki, chodźcie do mnie, kluseczki moje <laughs> XD w ogóle. Okej. Gdzie jest gościu? To jest jeden gościu, nie? Myślę, że tyle mi wystarczy, nie?
Dobra. Czy tutaj mogę? Dobra, to wszystko jest sprzedane, widzowie. Dobra, to może gdzieś idziemy więcej, gdzieś w inne miejscówkę. O! Dobra, wezmę was dwóch. 20 nie wystarczą, potem ja ogólnie je spalę. Bo nie będę do niczego przydatne. No na razie więcej mam, muszę mieć. O, może w którymś odcinku, którymś będę chciał iść na nocną wyprawę. W końcu po nocne slajmy, które... Musimy to wydać w sumie fortunę. A sprawdzę, ile takie coś kosztuje, taka fortunka, nie? Muszę sprawdzić takie coś. Po nocy, no żeby być high, dobra. High Whales, czyli to wydłużyć możemy, widzowie. Też możemy to demoluszyć. O, wszystko. Dać też plor... A nie, plor też collection, to jest też fajne. I to Solar Shield to chyba jest, nie? Dajcie znać, czy to jest Solar Ship. Dajcie mi znać, czy to jest to, bo ja nie wiem, widzę, też nie wiem, co to jest. Nie, to chyba jest Solar Shield. Dajcie znać, czy to jest w ogóle Solar Shield. Czyli żeby nocy, żeby też było ciemno w jednym podejściu. Dobra. My też tutaj zasadzimy i do tego deski. Mam nadzieję, że nie będą uciekać. Chyba tyle wystarczy. A wiecie, z tym slime'em w sumie jest to trochę brutalny w tą grę, no ale no wiecie. A, wypuśćmy je na wolność w sumie. Wypuśćmy je na wolność, będziemy je palić w sumie, no co wy widzę, nie będę takim hamem. Nie, ale wypuścimy je po prostu. Nie będziemy jeszcze takimi hamami w tą grę. Wypuśćmy je po prostu, żeby sobie tam polatały, nie? A my co, idziemy je nakarmić. Żreć mi tu, no! Pierwszą farmę musimy... W ogóle nie wiem, jak będę robił miniaturki. Jak da się zrobić miniaturkę do filmu, nie? Jakoś. W options. Chyba da się jakoś to wyłączyć. Na 100% by się dało, dobra. Na raz zbieramy te punkciory. No, dajcie mi to! No. Gościu, sorki, ale no. Nie fajnie gdzie zbierać. No nie, zbieram na chama. Zbieram na chama. Dzięki za miejscówkę. Dobra, i lecimy to sprzedać. Pierwszy hajsik. Ej! Nie, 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 ja mam za lepszy pomysł. Muszę jedną marchewkę wziąć. Macie marchewkę? Macie marcheweczkę, no i git, dobra. No cóż, czas zrobić pierwszą farmę jedzenia. W sumie wystarczy nam dwa farmy jedzenia, nie? I tak jest dużo żarcia, ale... Bo tam jeszcze mamy... O nie! Nie, tam się mam przyciski. Tam w tym miejscu coś fajnego jest. Tam, o. Tam w tym miejscu byśmy mogli pójść. Bo ile to kosztuje? To jest 1000, właśnie coś tak czułem. Dobra. Jak to w ogóle, ile mamy tutaj w ogóle farm? Tu mamy takie coś. No tak mamy tutaj tych miejscówek, nie?
Jak to zagospodarujemy. Dobra. My teraz kupimy jedną rzecz, widzowie. Ja myślę, że kilka odcinków tutaj zrobimy minut. Na zapas jeszcze nie nagram dzisiaj na zapas. Dzisiaj jest taka trochę wieczorna godzina i myślę, że teraz zacznę z zapasami filmu, żeby mieć. Ale ja chcę sobie garden. Kup silo. Też ponton. To się nazywa garden, nie? No i cóż, wsadzimy marcheweczkę. Tylko szkoda, że nie mogę tylko wyciągnąć. Najgorzej. Bo trzeba by potem do demolition po prostu od razu wstawiać. To jest najgorsze, ale to nie. Dobra. Idziemy na dłuższą trochę wyprawę, bo chciałem zwiedzić troszeczkę to ten teren. No i zostawiam mi troszeczkę żarcia. Ale w ogóle oni te zbierają te lore collectiony. No i puściłem na wolność je. Dobra. No, ostatnio te marcheweczki sobie wezmę, już nie będziemy brać. Chciałem widzieć troszeczkę to miejscówka, jak ono w ogóle wygląda. Wiecie więc o co mi chodzi, nie? O, to też sobie wezmę. Dobra. Okej. A, właśnie kluseczko tam właśnie jest, okej. Okay. Że jak będzie 15 dzień, to chyba już byłem dobrze rozwinięty w tym Slime Rancherze. Więc... Dobra. Tak wygląda się teren. Słuchajcie. O! Mam cię! Dzięki! O, to nam się przyda. Właśnie te. No chodź tutaj, klusko, no nie! Chodź! No i ścianę to nie idziemy. Dobra. Gdzie idziemy z ziemi miejsce? O, tu jest chyba woda, nie? A nie, bo to są mega wod... To są... Nie tabi slime nie będę brał niestety, bo nie stać jeszcze na tabi slime, nie? Ja wiem, gdzie może być nieskończoność kur w jednym miejscu właśnie. No. To tabi slime bym z chęcią wziął, ale... No to jest w sumie dużo kur jest, nie? Bo to był jeden grubasek był. O, w tym miejscu byłeś grubasku właśnie. Tam dalej chyba już nic nie ma, nie? No, w sumie tam dalej nic nie ma. Dobra, idę jeszcze na jedną farmę. Dajcie mi znać w komentarzach. Czy nie chcesz jeszcze na jedną... Jezus! Matko! No i znowu się kłopoty dzieją. Znowu widzę kłopoty. Pierwsze widzę kłopoty na odcinku. Ale tak jak znę, to widzę wszystko, więc... W sumie też nie jest nic warte, widzowie, ale troszeczkę warto jest mimo wszystko, nie? Więc ja widzę grać troszeczkę czasami poza serwerami, nie? Mówił że w kierunku, tak idę dobrze. W ogóle ten świat jest ogromny. O, pamiętam tam na górę, pamiętam też szłem, a tam było spoko, widzę, tam będę też niedługo szedł w niektórych odcinkach. Bo to jest ta seria taka niefabularna, taka duża jest. Ale trzeba mieć te dwa rzeczy na pewno, nie? Bo tak, rock slime chyba lubią karotce, czyli te jedne rzeczy. Ale muszę to wszystko brać, bo no po...
A w sumie takim zostawimy, nie? Ale to na pewno oni nie zjedzą, to... Ciekawe, czy one w ogóle zdechną. Bez jedzenia. Ciekawe, czy zdechną. Dajcie więcej mi znać w komentarzu, czy one w ogóle zdechną, te slimy. To jest mega ciekawe. Chciałem wiedzieć. A te rock slimy, zostawię je na razie. Ważniejsze to wszystko to jest ważniejsze. Dobra. No, chcę tutaj sobie wsadzić do plinka. 200 takie coś jest warte. Słuchaj, a bardziej to wszystko jest warte, naprawdę. Jest to warte fortunę. Dobra. Idziemy wam dać jedzonko. O, kury. Kury też zjedzą? Zobacz, lecimy kury. Ło, one są znaczy nie, one zjedzą wszystko. Bo fruty też mogę im dać. Dobra, damy tam im fruty. Wszystko im tam damy. A, wszystko im damy. Bierzemy te plorekszony, jakieś tu tylko proszę powolutku, żeby... W ogóle to jest w ogóle dziwne, że oni srają tym, nie? W ogóle to jest dziwne. Dobra. To już wam się nie podoba? Jedzonka? Co jak będą się was wsysać? A ja wiem, co jeszcze muszę kupić, no. Oni tu czego nie wezmę, nie? A plinka wyrzucam. Dajcie mi tylko to. O, teraz mogę brać. Ej! One wyskoczą zaraz mi! No nie! Ej, no chodź mi tutaj. Gdzie mi uciekasz? Ale tu dużo plarekszonów są. O, kogucik. Rostro. Pięknie. I jeszcze. Dobra. A my będziemy coś to sprzedać. 500 dolarów w tak krótkim czasie. Mówię 300, nie? A bo tutaj dzieje na rzecz. O, to jest to, dobra, to jest to. Tu sobie mogę kupić water tank, jetpack, Health More Puffer i tank booster. Ale no to jest to, niech one czekają w sumie, no nie jest na razie widzę ważne. No ale nie, robię widzę jedną, robię widzę, tutaj będą farmy w tych miejscach. Tutaj będziemy farmy w tych miejscach. Czyli rockowe slime. Chciałbym mieć też rock slime, nie? To w tym miejscu postawimy, bo już tutaj nie ma miejsca. Nie, tutaj jest miejsce jeszcze. Dobra, kupujemy w tym miejscu. I kular. Sorki. O nie, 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 nie. A mogę to demoloszyć potem? A mogę. Ile to się tutaj hajsu? 100, no to i tak mało. Nie! Ja! Nie, nie pytać ci, nie, nie, usunąłem to, ja pierdzielę. Ja. <laughs> Nieważne. To też by się hajs zbierać. No nie lubię, nie tam są ten Plarection są. Dobra, nie, zapomniałem.
Zapomniałem, że mogę wszystko. Dobra, nieważne. Dobra. Nie wiem, koniec odcinka. Bo nie na dzisiaj wszystko. No jedźcie mi to, no. A w sumie no jedno rzecz to sobie weźmiemy to. No dobra. One tak sobie to zjedzą. Mam nadzieję, że będziemy się pierwszy raz przespać, myślę. Sleep until morning. W ogóle przypomniałem mi się, że mogę teraz wszystko pomijać, to jest w ogóle fajne, nie? Ile to jest teraz warte? 10 i zawsze w drugim. To nie jest nic to warte, znowu się o milion dolarów. A no, kurfursy urosły. No chyba by pomijałem taką taktykę, że pomijałem ciągle dni. Żeby było szybciej, to było mega fajne. Pomijałem po prostu i to było łatwiutkie. Dobra. Słuchajcie, może na drugim odcinku pójdziemy już po nocne slimy, ale chociaż nam to się nie przyda do niczego. No bo... O. Mam opisane małe. <laughs> Dobra. Oni co mogę bokrówek im dać w sumie, zapomniałem. Dobra. A my to idziemy sobie sprzedać. Sprzedać, widzowie. Już tak nie, tak potem tego nie skasuję, bo potem tego nie odzyskam. Nie. Szkoda, że się nie odradzają, ale to byłoby też mega, byłoby spoko. Wiem, że mogę też tym ulepszyć widzowie. Krystian, zapamiętaj to. Nie chcecie żreć? Co ty robisz, mały? To co na widzę, tego nie mogę stracić. No ty mały... Nie wiem, nie powiem co, widzowie. Co za bot? Idziemy po ich więcej, co? Idziemy po więcej, nie? 22, no i zarąbiliście to. I to mi wystarczy, widzowie. Dobra, idziemy dalej. Nie będzie tutaj nic naszukiwać, no to będziemy zawsze spać. Bo ja mogę też całą noc przespać, nie? Czy nie muszę, nie muszę spać, ale... No ładnie, tak mi tutaj jedno. Na jedno się tym. Dobra, teraz tak. Ale sobie też te Florectiony, bo one się do czegoś przydadzą nam w końcu, nie? A potem te pink slime jeszcze do czegoś je no, tak się nie zużyje. Wypuszczę je na wolność po prostu, bo oni nie będą mi do niczego potrzebne na razie. Bo jest to tak najwięcej, że to... Dobra. Później widzę nagram na zapas te odcinki. No będzie sztos. Od jutra zacznę z zapasami może filmów. Tylko nie tak zbyt dużo, nie? Ja mogę, a Paweł mogę. O, bo oni się mogę bawić, to też było widzę spoko, ale nie będziemy tak się bawić z tymi slime'ami. Nie o to w tej grze chodzi. O, tutaj mogę ten.
O, blokowałem cały teren. Jakby coś, w tym miejscu sobie możecie odblokować cały teren. Jakby co. Czyli jakbyście szli w tym miejscu, o. To sobie możecie odblokować, w tym miejscu sobie możecie odblokować cały teren w tym miejscu. No wiecie, o co mi chodzi. O, w tym miejscu na mapie. O. W tym miejscu na mapie sobie możecie odblokować cały teren. Zwykle, że będziecie sobie szli o tej slime ranchera, o, tu w dół. Będziecie sobie tutaj szli i tutaj będziecie mieli do odblokowywania. Prosto, logicznie sobie, nie? Dobra. Też widzę kilka momentów też widzę nie usuwam, tak naprawdę kilka momentów usuwam, bo no to nie ma sensu, nie? Widzę po rock slime, bo tu były więcej jeszcze tych rock slime'ów, nie? O, i są moje maleństwa. No muszę was wziąć do domu moje, niestety. No i jeszcze jeden. Ty! Mały! A ma. Wszystkie, w ogóle są rzadkie, dobra. Idziemy sobie stąd. No i collectiony zbieramy. Wszystko logiczne, widzowie, proste, nie? Dobra, i to idziemy teraz, gdzie to ten. Dobra, lecimy do domku w takim razie. Lecimy do domku. Ma, to zaraz zginę, nie? Och. Dobra, jesteśmy w domku, widzowie. Mamy... O, w sumie mogę teraz to wziąć, o. No i będziemy widzenia was tyle, widzowie. Niestety. Szkoda, że oni się nie rozmnażają też się. Ale to już nie będę się spinał. Widzowie. Może tutaj zarobimy. Nie wiem, ile miałem przed odcinkiem, muszę sprawdzić, ile miałem przed odcinkiem teraz. Przed tym. To widzowie zbieramy na chilleczkę. A, i dużo dostałem. Dobra. Jeszcze kończę odcinek, teraz nie wiem, co mam porobić, widzowie. Ja chyba też jeszcze więcej tych karotców, potem jeszcze te karoty gdzieś miałem. Nie, to gdzieś te karoty były. W tamtym miejscu. Gdzieś w tych miejscach były te karoty. Mhm. Potem go jeść, więc... No bez względu, czy to zostaje, czy nie. Ale ja, widzowie, też miałem jedno miejsce w ogóle. Ja widzę, muszę iść w jeszcze jedno miejsce, widzowie. O, że to jakiś liścik, to po prostu potem to przeczytam. Ty, ja tu mogę sobie przejść, jak tu się przechodzi? Help! A, tu jeszcze jest wejście! A nie, muszę tam wejść przez tą jaskinię. Ej, ja jeszcze nie miałem tej jaskini, wszyscy eksplorujmy ją. O kurde.
Dobry panie. Ej! Uciekaj! Ła! No wy sobie małpy się. A jak tam mam dalej przejść? No nie bijcie mnie, chama. Ale one biją, widzę te slimy, what the fuck? No dajcie spokój. A potem mogę gdzie przejść tutaj, o, pamiętam, gdzie to było? Tutaj, nie? Ja tu mogę gdzie przejść w tym miejscu, o, właśnie tutaj. A jak to gdzie wyjdę? Tutaj było wejście, ty sobie dajesz. Dałbym sobie tę rękę uciąć. A nie, bo tam jeszcze mogę, a ja tutaj też mogę i... Ej, czemu ja nie zauważyłem tej drogi tutaj? What the fuck? A to gdzie tutaj pójdziemy? W które miejsce to pójdziemy? No tutaj nic nie ma. O, to jest taka urocze. Nie ma się wybrał widzowie na pewno ich. Bo one... Ale sobie mogę ich nakarmić w sumie. Tymi henami. Ej, dajcie mi tego. O! O! Dobrze, jest! Git! Mamy Tabiplort. No, tutaj nic ciekawego nie ma. <laughs> Dobra, tu możemy sobie... O! To jeszcze jest ciekawsze. Eksplorujmy jeszcze jeden teren. Potem jeszcze jeden teren. A nie, bo tu jeszcze sobie przejść. O. O. Dobra. Nic tutaj nie ma już. Więc odcineczek. Tylko jeszcze nakarmimy te nasze slajmy. Może nie wiem, gdzie jest silos. Ja w tym sobie będę miał chyba silos, wiecie? 398 ja widzę, więc zobaczymy, ile dostanę z tego. To jest ciekawe. 398. Już 598, dobra, ej, to jest takie opłacalne, że... O, jeszcze Tabi Plort 24, no i sztos. No, więc was nakarmić sobie. Idziemy was nakarmić. Nie ma. Więc wy jesteście, widzę, cenne. No oczywiście będziecie mnie bić. To jest najgorsze. Tu by się przydała magiczna rzecz. Która ile ona kosztuje? Która by zbierałaby te plorty, nie? To nie jest AirNet? Widzowie? Ta maszyna? AirNet? A nie Solar Shield? Ale to tyle samo kosztuje, jest bez różnicy chyba, nie? Solar Shield. Ile by się to kosztowało? To jest tak, to jest do zbierania, a to jest do auto, samo by dawałoby 500 to kosztuje, trochę drogo, nie ukrywam. Dobra, ja ich najpierw zbiorę, widzowie, bo one nas zabiją.
Ej! Ty mały! W sumie jak one uciekają w sumie. A, muszę was trochę umieścić stąd. Czyli muszę was trochę ich pozbyć się, muszę ich niestety. A tam gdzie wypuszczam na wolność, bo za dużo ich mam tutaj. Won. Dobra, i można was znowu nakarmić. Idziemy, co wy jecie? Dobra, i one nie dostanie tego, dobra. Rock Plort. O! 622 mam. Ile kosztuje to? Chyba 622, nie? 798, ja pierdzielę. Muszę ich mieć więcej na pewno. Dobra. Muszę ich mieć na pewno więcej widzę po tym czasu. Muszę ich mieć widzę więcej po... No, będzie widzę przypał. Sorry, byku. Dobra, ej, ty na to odcinek to na dużo widzę wydaliśmy. <laughs> To zobaczyliśmy. Star my. A. Dobra. O co z tym chodzi? A bo to są zadania chyba. Zdobyć tyle rzeczy i dostaniemy sobie. Mam czasu 20 minut, czyli 5. No 5 truskawek skąd mam ci wziąć? Weź! No weź z tymi słuchawkami leć mi. Nie, bo tego nie będę robił. <laughs> ZTB, a gdzie teraz możemy pójść? O nie, poza wieczorem. Dobra, potem poza rok, potem, no idziemy ze spać, jeszcze kogoś poza na sensie. A, nie trwało 25 minut. Niestety. Dobra, idziemy spać, bo ten odcineczek, bo trochę długo trwa. Nic nie do roboty. Sleep until morning. Chyba, że coś będę mógł zrobić tym niestety. Już coś urosło na przykład? No w sumie nie wiadomo, że nic mi nie urosło. A nie, coś tu jeszcze urosło. O, no w sumie jak jest nowy dzień, to jeszcze nakarmimy szybko nasze zwierzączki. O, nam zjadę to. Dobra, kończymy zaś odcineczek. No!
No, a szybko kogoś to na ciężko sobie. Udają się ze mną moi niecierpliwi. Szybko, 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 szybko. Nie zatrzymam, nie zrobię i ty się zgodzę. Sztos. Cóż, to było na tyle z odcinka. Mam nadzieję, że będę na dłużej z tą serią. Ja też następnego odcinka trochę ten odcinek trwał, może wychodzę też wycenić potrzebne momenty. I widzimy się gdzieś w następnym odcinku. Do zobaczenia.